Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z tagu sto pytań, których nikt nie zadaje. Znowu mam kolejne dwadzieścia pięć pytań, to już jest trzecia część, jak dobrze pamiętam, więc przepraszam bardzo również za dość długą przerwę, ale zepsuł mi się laptop i, i nie miałam jak y, po prostu wrzucać tych filmików, ale już wróciłam i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Więc zaczynajmy. Kiedy ostatnio y, robiłaś zdjęcia u fotografa? Nie pamiętam, ale to było jakoś w czerwcu. Pod koniec czerwca, bo teraz do liceum idę, więc trzeba było. E, czy musicale są kiepskie i tanie? Zależy jakie, ale generalnie wydaje mi się, że nie. Musicale jako filmy są naprawdę spoko. E, czy święta są dla Ciebie stresujące? E, zależy pod jakim względem, ale generalnie nie. Święta to raczej jest taki odpoczynek z rodziną, relaks i tak dalej. Aczkolwiek jest stresująco pod tym względem, że trzeba przygotować sporo rzeczy i to nie jest takie e, najprostsze. Ugotować te wszystkie potrawy i takie tam. Hmm. Czy kiedykolwiek jadłaś pierogi? <laughs> Oczywiście. E, ostatnio chyba na święta. E, ulubione ciasto owocowe. Po prostu ciasto owocowe. Z wszystkich owoców, jak są galaretki, owoce i to wszystko pomieszać, takie mm, pycha. E, czy chciałabyś być e, w dzieciństwie? Kim chciałaś być w dzieciństwie? Księżniczką? Jakoś tak. Stewardessą chciałam być też. No, ki- kilka zawodów chciałam wykonywać. Czy wierzysz w duchy? Nie, nie wierzę w duchy. Aczkolwiek boję się, jak po prostu mam wrażenie, że są. Yy, czy miałaś uczucie déjà vu? Déjà vu, déjà vu. Yy, tak. I to <laughs> nawet nie raz. Yy, czy bierzesz codziennie witaminy? Tak, biorę. Yy, czy musisz, yy, czy nosisz kapcie? Nie noszę raczej. Zdarza mi się nosić, ale generalnie jakoś, no nie. Yy, czy nosisz szlafrok? Czasami? Znaczy noszę, ale jeśli chodzi o taki szlafrok, że nie wiem, no jestem w piżamie, no to żeby chłodno, żeby nie chłodno, za chłodno nie było, no to wtedy sobie coś tam ubiorę, jakiś sweterek czy cokolwiek takiego tam biorę. Ale to nie wiem, czy można nazwać szlafrokiem. Raczej to są jakieś swetry. W czym śpisz? W koszuli nocnej po prostu. E, pierwszy koncert?
Nie pamiętam. Za mała byłam, żeby pamiętać. Żebym mogła pamiętać. Eee, Super-Pharm, Natura czy Rossmann? Chyba Rossmann. Największy wybór tam jest. Albo Super-Pharm. Też jest spoko. Natura też. Ale chyba Rossmann wybieram. Nike czy Adidas? Nike. Tak. Chyba. Cheetos czy Fritos? Wydaje mi się, że to są chipsy. Jeśli się mylę, no to powiedzcie. Napiszcie w komentarzu. Jeśli to chodzi o chipsy, ja raczej nie jem, a jeśli już jem, to to są takie tak zwane prosto z pieca, coś tam, coś tam, jakieś takie paprykowe czy coś. Ale innych to yy, raczej nie jadam. Orzeszki czy nasiona słonecznika? I to, i to lubię, <laughs> i to, i to jem. Więc orzeszki czy nasiona słonecznika? Orzeszki są jakby takie smaczniejsze, można by powiedzieć, do więcej rzeczy się nadają. E, czy słyszałaś o grupie Tres Bien? Très Bien? Coś tam mi się o uszy obiło, ale nie powiem, żebym słyszała w takim sensie, że nie wiem, jakąś ich piosenkę, ale coś tam, coś tam było takiego. E, czy brałaś lekcję tańca? Tak, brałam, przez dziesięć lat tańczyłam swojego życia, więc możecie sobie policzyć, że to jest dwie trzecie życia przetańczyłam. Jak nie więcej. W jakim zawodzie wyobrażasz sobie swoje rodzeństwo? Nie wiem, <laughs> po prostu nie wiem, bo no jakoś tak, kurczę, każdy sobie, nie, nie myślałam nigdy o tym, bo każdy wybiera to, co chce robić i tyle. Nie, nie, nie mam tutaj nic do rzeczy. Umiesz zwijać język w rurkę? Tak, umiem. Znam. <laughs> Potrafię to robić. Czy kiedyś wygrałaś konkurs ortograficzny? Nie. Wydaje mi się, że nigdy, ponieważ ja z ortografii jestem y, bardzo <laughs> nisko, jeśli tak można powiedzieć. Na pewno jest lepiej niż było a wcześniej, ale mimo wszystko i tak nie jest to poziom, jaki bym chciała mieć. Czyli nie mam czegoś takiego, że piszę jakąś tam książkę na przykład i nie robię żadnego błędu. Nie, robię bardzo dużo błędów. Eee, co tam dalej mamy? dwudzieste trzecie. Czy kiedykolwiek płakałaś ze szczęścia? Tak. I to nie raz płakałam ze szczęścia, ale no to było, było, było. Dawno.
E, czy masz płyty gramofonowe? Mam płyty gramofonowe. Czy masz gramofon? <laughs> Mam również gramofon. Wszystkie dwadzieścia pięć pytań było. Ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli chcecie uzyskać odpowiedź na jakieś pytanie, macie jakieś pytania do mnie, czy chcecie, żebym zrobiła jakiś film, to poproszę komentarze na dole. Jeśli chodzi o film z balu, postaram się go wrzucić jeszcze dzisiaj. Mam nadzieję, że przed tym filmem się wstawi. I jeśli nie będzie od razu opisu, to wybaczcie, ale opis mam bardzo długi do tego filmu, więc mogę go opisać trochę <laughs> później, jakby nie było. To tyle ja chciałam. Cześć, na razie, trzymajcie się, pa pa! A, jeszcze nie, jeszcze nie pa pa, ponieważ e, jeszcze mam wielką prośbę o komentarze, o lajkowanie i subskrybowanie, bo i nadal bardzo sporo osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mnie, co nie podoba mi się. Poproszę założyć konto. Jeśli nie wiecie jak, nie wiecie jak założyć konto, jak, co to, co chodzi o subskrypcję, to poproszę na dole o komentarz taki i ja wtedy go zrobię. Film, jak zasubskrybować, co to jest subskrypcja, o co, o co w tym chodzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jedna rzecz, jeśli dajecie łapkę w dół, koniecznie napiszcie komentarz, czemu tak. Dlaczego Wam się ten film nie podobał, co się w nim Wam nie podobało, e, co byście chcieli, żebym zmieniła. Mam e, już działającego laptopa, statyw, więc co jeszcze, moi drodzy, co jeszcze? Piszcie koniecznie w komentarzach, ja się z Wami żegnam. Cześć, na razie, trzymajcie się już na pewno, pa pa!